I zmieniamy wam tryb. Chodź, Krzysiu. Pozycja ta sama. Mniej więcej. I teraz tak. Bok. Dobra. E, nogami się zajmiemy. I tak, no jasne, możecie próbować zrobić coś takiego, tnij w nogę zamachowym cięciem, nie, od tej strony, zamachowym cięciem, nie? To taką skuteczność ma, jaką ma. Jak jest cięcie w udo, to jeszcze, bo jest blisko tutaj chwytu i blok jest mocny przy końcu, to nawet jak broń jest sztywna, to to tak czasem przejdzie, nie? Zajmiemy się tym, ale w ten sposób. To jest jeden z ważniejszych yy, ruchów, jeśli chodzi o szermierkę taką w konwencji czamparowej. Cięcie, hop. I ja cofam nogę, ale tułów zostaje z przodu, tak żeby go sięgnąć. Nie powinniście hop w ten sposób robić, bo wasze cięcie będzie krótkie. A to chodzi o to, żeby Krzysiek sobie sam rozciął głowę. Ok? W ten sposób. Czyli ja na chwilę jestem tak i wstawiam tą nogę z powrotem. Jego cięcie idzie tu, hop, przelatuje, ja wstawiam tą nogę z powrotem. To jest dość ważne. To jakim cięciem będziecie kontrować, to tak, im większy zamach, tym, tym, tym mniejsza skuteczność pod względem tego, że on może być tak szybki, że wiecie, no bo wszystko zależy, jak ktoś zrobi. Teraz tak, ty zrób unik i zrób z mocnego zamachu takiego, nie? O, unik, unik. Jak ktoś jest mobilny, to to nie jest dobre wyjście. I teraz tak, jeśli macie rękę tak, naprawdę tutaj nawet grawitacyjnie będziecie mieli dużą, że tak powiem, siłę. Tu jest wrażenie, że upadacie do przodu, więc to cięcie jest naprawdę dość mocne. Cięcie w nogę, no. To tnie się przez plecy, przez głowę i tak dalej. I my sobie zrobimy tak. Od razu zrobimy cięcie z asekuracją, bo cięcie w nogę, to zamachowe przynajmniej, powinno tak wyglądać, że ja tutaj cokolwiek robię, żeby się, żeby sobie oszczędzić tej przyjemności dostawania w plecy albo w głowę od góry. Czyli on tnie w nogę, ja asekuruję się górą. Ja tnę w nogę też. Hop. Raz, raz, raz.
Raz. Jak już to zrobicie, to potem możecie spróbować od tej strony. Tutaj. Żeby to zrobić, to albo trzeba przenieść rękę do przodu i płasko ciąć od drugiej strony, albo pochylić głowę razem z mieczem i przyciąć o tak. Ta pozycja nie jest najwygodniejsza do cięcia z tej strony, bo jakby wasza głowa stoi wam na przeszkodzie. Ale te cięcia ogólnie są dużo szybsze, te są dużo mocniejsze, dużo silniejsze po prostu. Ok? Tu też powtarzalność jest o wiele szyb-, większa. Tu no, nie. Każde ma swój atut i swoje zastosowanie. No sobie zrobimy tak, nie? Hop. <laughs> Unik. Raz. Bum. I ty. Hop. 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 I potem tak, od tej strony, nie? I tu też asekuracja górą. Proponuję, raczej to będzie pionowe cięcie albo skośne, więc jak ustawicie tak, to jest ok. Pilnujcie tego, żeby nie blokować ręką. No. Niektórzy mają taki odruch zasłaniania się dłonią. Koniec końców posiadanie narzędzia w dłoni to nie jest takie intuicyjne, dopiero po latach jest tak, że to jest przedłużenie ręki, nie? Więc pilnujcie się, żeby tak się nie zasłaniać. To też nie ma sensu. Jedziemy. Drzwi!
No dobra.